Właśnie siedzę i robię porządek w swoich magicznych rzeczach. Jeżeli chcecie zobaczyć ten burdel, który mam tutaj i co ja mam z magicznych rzeczy, bo zawsze mówię o psychologii, bardzo mało mówię o energii, to mogę Wam za chwilę pokazać kilka ciekawostek. Natomiast myślałam, że już się pozbyłam tych kart, bo nie mogłam ich znaleźć jakiś czas, bo pracuję właściwie tylko metaforycznymi. Natomiast odnalazłam karty, wyrocznie anielskie karty autorstwa Doreen Virtue. Także dzisiaj jest cudowna lustrzana data, kiedy warto jest zrobić czystki, warto jest zrobić porządki. Ja oczywiście wszystkie osoby, które potrzebują gruntownych porządków w energii, zapraszam do siebie. Potrzebuję tylko i wyłącznie Wasze zdjęcie i numer na WhatsApp i nagram Wam, co widziałam, co poczyściłam. Natomiast dla osób, które potrzebują wskazówkę od góry, za chwilę wyjmę trzy karty. Zadajcie sobie pytanie, trzymajcie je w głowie lub możecie zadać trzy różne pytania i wybierzcie kartę, która będzie odpowiedzią na Wasze pytania. Koniecznie podzielcie się w komentarzu, czy odpowiada to Waszym oczekiwaniom, czy nie. No i co? Lecimy z tematem. Pierwsza karta jest prosta. Odpowiedź brzmi tak. Karta numer dwa mówi o tym, aby spytać swoich aniołów. Czyli odpowiedź może przyjść we śnie, może przyjść w medytacji, może przyjść po prostu w transowym stanie, kiedy na przykład będziecie jechać autem lub, lub się zamyślicie. I numer trzy karta jest napisane, że medytacja przyniesie odpowiedź, czyli tu jest konkretnie mowa o medytacji. Musicie usiąść, włączyć medytację, może jakąś muzykę relaksacyjną, może po prostu się rozluźnić i otworzyć umysł, swoją przepustowość, żeby energia i informacja mogły przejść przez Was. Wtedy dostaniecie odpowiedź. Dajcie znać w komentarzach, co jest Wam bliższe, czy praktykujecie taki sposób osiągania informacji na zadane pytania.